Nowy rok to nie tylko zmiana daty w kalendarzu. To czas, aby przygotować się na zmianę energii, zmianę swojego własnego mindsetu, żeby dostosować się do tego, czego Ty pragniesz i chcesz w nowym roku. Zdecyduj, że w tym roku to Ty ciągniesz za sznurki, to ma być Twój rok. Hejka, tu Patzu, witam Cię na moim kanale. Zanim przejdziemy do filmu, to otworzymy sobie jeszcze kalendarze. Dzisiaj jest 19, ale jutro wstawię ten film. I tutaj mamy od nowa cały czas kolejną serię, czyli zimowa regeneracja, czyli pierwsza maseczka, która też była, bo w tym kalendarzu jest tak, że jest 6, 3 maseczki takie i 3 maseczki takie pod oczy. I one jak przejdą wszystkie, to powtarzają się znowu. Więc to już nie jest takie ciekawe, ale maseczka jak maseczka, spoko. Przechodzimy do tego. W ogóle to mi się już urwało całe okienko, ale to nie dało się tego uniknąć. O, 19 jest na samej górze. Wygląda to dość specyficznie. O, takie. Nie wiem, czy się wyostrzy. Ogólnie wyglądają ok, ale też zarazem wyglądają tak trochę tandetnie. No takie... Raczej bym nie nosiła. <laughs> W sensie dam pewnie kuzynkom młodszym czy coś, bo mi tak średnio leżą. Ostatnio były lepsze. Były takie nawet małe spineczki słodkie. Dobra, i tutaj lecimy 19. Trzeba znaleźć. Mamy Sol de Janeiro. Perfumka. Ale słodka. Podoba mi się. Jeszcze sobie powąchamy, jak pachnie. Tylko że musimy się dostać najpierw do tej perfumki. Muszę się wspomóc, paznokcie nie wystarczą. Okej.
Wygląda mega słodko. Ile ona ma mililitrów? 30 mililitrów. Nie najgorzej, jakaś taka trochę mniejsza wersja. Przyniosę na nadgarstek. Ładny ma zapach. Podoba mi się. Fajnie. Dobra. Czyli mamy giełeczkę, kolczyki takie o. Może niektórym się spodobają, ale no mają takie prześwity metalu jakby na tych i dlatego wyglądają trochę tandetnie. No i maseczka. I przechodzimy do filmu. Najważniejsze, co musisz zacząć na początku, to jest zrobienie resetu umysłu i ciała. Ja już nagrywałam taki filmik, jest już na kanale, więc jeśli go nie oglądaliście, to warto nadrobić, bo bez tego nie pójdziecie za bardzo dalej. To jest taka podstawa, żeby potem zacząć dostosowywać się do energii tego, czego chcecie mieć w życiu. Aby wejść w nową energię, musisz zdecydować, jak chcesz, żeby wyglądał Twój nowy rok. Jak chcesz wejść w ten rok, co chcesz zmienić, jak chcesz się czuć. Najlepiej będzie, jeśli weźmiesz sobie jakąś kartkę lub zeszyt i odpowiesz sobie na te 5 pytań. To są takie 5 podstawowych pytań, czyli co chcesz zmienić w swoim nowym roku? Jak chcesz się czuć w swoim nowym roku? Jak chcesz wyglądać? Z kim chcesz się trzymać? Czy dalej chcesz się otaczać tymi samymi ludźmi? Musisz sobie to mocno przemyśleć. I ostatnie, co chcesz osiągnąć w tym roku? Jakie cele sobie postawisz? Bo żeby to miało sens, twoje cele muszą być sprecyzowane. Dlatego po to jest to, żeby to wypisać. Bo jeśli ty to wypiszesz, będziesz to widzieć, łatwiej będzie ci do tego dojść. I nie musi to być tylko te 5 pytań. To są takie podstawowe. Możesz wymyślić sobie jeszcze inne pytania, żeby te cele były jeszcze bardziej sprecyzowane. Na przykład do wyglądu. Jak chcesz, żeby wyglądała kolejna po kolei twój wygląd. Jak chcesz, żeby wyglądały twoje włosy, twoje ciało.
To, jak się ubierasz, to też zalicza się do wyglądu. Możesz te pytania rozbić na kilka poniższych i na nie sobie odpowiedzieć. I na podstawie tych pytań tworzyć sobie już, dostosowywać się energetycznie do nich. Na przykład jeśli ty chcesz zmienić styl, jaki się ubierasz, na przykład, nie wiem, podoba ci się old money. Na przykład mi się podoba old money. No. Na przykład podoba ci się old money, wiesz, że nie masz za bardzo gdzie w nim wyjść, ale chciałabyś mieć coś już w swojej szafie z old money, chciałabyś się już energetycznie dostosować do tego. To najlepiej jest na przykład wejść sobie na Pinteresta, poszukać sobie takich outfitów, które ci odpowiadają, które najbardziej ci się podobają i zrobić sobie osobną zakładkę, w której masz te wszystkie outfity i ty już automatycznie, patrząc na to, ty już się dostrajesz do tej energii, że ty chcesz na przykład takie ciuchy, chcesz zmienić coś w swoim stylu. Tak samo możesz przeglądnąć swoją szafę całą z góry na dół, wrzucić niepotrzebne ciuchy i stworzyć sobie outfity, które najbardziej przypominają ci ten twój styl, który chcesz zmienić. I jak już sobie zrobisz te outfity, to możesz zacząć tak chodzić i w międzyczasie już dostosowywać się do tego, że ty sobie kupisz te rzeczy kolejne. Bo jeśli nie będzie ruchu w tym, to ty nawet nie zaczniesz zmieniać tego stylu, a wystarczy, że przejrzysz sobie Pinteresta, dostosowujesz się już wtedy energetycznie i tak robisz ze wszystkim. Na przykład chcesz polecieć na wakacje gdzieś, nie wiem, powiedzmy do Grecji. To ty już teraz przeglądaj sobie bilety. Bilety na samolot, hotele, ceny, wszystko. Bo ty przeglądając to, dostrajasz się już do tego. Twój mózg już wie, że ty to chcesz. Ty w to idziesz. I dlatego najpierw ważne jest to, żeby sprecyzować sobie to, czego ty chcesz w tym nowym roku, a potem dostrajać swoją energię do tego. Zmieniać swój mindset na podstawie, nie opierać się na podstawie, która jest obecnie, tylko zmieniać to. Jakby jeśli masz przekonanie, że ty nie masz pieniędzy na podróżowanie, to wybij sobie to z głowy. Wybij to przekonanie z głowy. Nie. To nie jest twoje przekonanie. Ty gdzieś to usłyszałaś i wzięłaś to za pewnik. Ty po prostu musisz teraz nagrać w swoim mózgu nową płytę, nowe przekonanie, nowy odbiornik.
I tak właśnie zmieniasz swój mindset. Zamiast mówić, że ciebie nie stać na podróżowanie, to zacznij sobie wmawiać, że podróżowanie jest bardzo tanie. Znajdujesz same tanie loty. Zawsze trafiają ci się najlepsze okazje. I jeśli zmienisz to przekonanie, to zobaczysz, jak przeglądając te strony z różnymi podróżami, zaczniesz wyłapywać same okazje, same tanie loty. Wszystko zacznie ci nagle sprzyjać. Nagle pomyślisz sobie, że serio to nie jest takie bardzo kosztowne. To jest w zasięgu mojej ręki, ja to mogę dostrzec, ja to widzę i ja to mam. Mindset na nowy rok. Wszystko to, co sobie wypisałaś, musisz wziąć za pewnik. Ty musisz poczuć, że ty już to masz. Tu nie może być energii braku. Ty nie możesz ciągle oglądać się za siebie z myślą, że przecież tego nie ma w moim życiu, to się jeszcze nie pojawiło, to nie działa. Nie. To nie może być taka energia. Ty musisz poczuć, że ty już to masz, to już jest w twoim polu energetycznym. To jest tylko kwestia czasu, aż pojawi się w twoim DC. DC? 3D. <laughs> No. Więc taką właśnie masz mieć energię. Pewną tego, że ty to dostaniesz. I nie możesz tych swoich celów brać w taki sposób, że ty musisz coś zrobić, że to jest takie, że ty sobie to wypisałaś i to jest dla ciebie taki ciężar, że jak tego nie zrobisz, to coś się stanie. Nie. Ty musisz wziąć to tak, że ty chcesz to zrobić. To jest coś odpowiedniego dla ciebie. To jest coś, co pomaga ci w osiągnięciu celu. Ty nie musisz tego robić, to nie jest jakiś przymus. Ty po prostu chcesz to robić i ty to robisz z uśmiechem na twarzy, bo wiesz, że idziesz w dobrą drogę. I to, o czym już mówiłam, zmiana przekonań. Musisz wyłapać te przekonania, które cię blokują, po kolei każde, i wypisać sobie przeciwność tego przekonania, tak aby było dla ciebie sprzyjające. Tak? I powtarzaj to przekonanie. Again, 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 aż wgra ci się to do mózgu. Ustal sobie nową intencję. Co wybierasz w tym nowym roku? Na przykład wybierasz spokój, wybierasz siebie, wybierasz podniesienie swojego self-konceptu.
Wybierasz spędzanie czasu tylko z osobami, które ci sprzyjają. I wypisujesz tak wszystko, co wybierasz, każdą intencję na ten nowy rok. Wybierasz życie w obfitości, w przepływie, co tylko tam sobie wymyślisz. I napisz sobie to na kartce. I gdy już to napiszesz, wywieź to sobie w jakimś łatwo dostępnym, łatwo widocznym miejscu, nawet na lustrze. Wstajesz rano, patrzysz się na to, czytasz to. To ciągle cię otacza. Czytasz sobie te intencje i ty wiesz, co ty wybierasz. Twoja energia się dostraja do tego, co ty wybierasz. Bo to ty decydujesz, jak wygląda ten twój rok. Kolejna kwestia to podnoszenie swoich wibracji. Poprzez słuchanie muzyki, która ci sprzyja. Mogą być to twoje ulubione piosenki, tylko musisz zwrócić uwagę na to, żeby one cię nie zaniżały. Żeby one przekazywały treści pozytywne i wspierające, a nie wręcz odwrotnie. Najlepsze będą sublimale, jest ich pełno na YouTubie i są mega spoko, bo leci ci muzyka i nie słyszysz tego, co jest podprogowe, a twoja podświadomość to słyszy. Tylko wybieraj sublimale z sprawdzonych źródeł, bo niektóre mogą być oszukane. Mogą nie przenosić takich efektów, jakie powinny, tylko wręcz odwrotne. Kolejna kwestia. Rób to, co kochasz. To, co kochasz, wspiera twoją pozytywną wibrację, energię. Nie wiem, jeśli kochasz chodzić na spacery, chodź na spacery. Uwielbiasz się malować, potestuj różne makijaże, cokolwiek. Nie wiem, lubisz czytać książki, daj sobie więcej czasu na poczytanie. Cokolwiek tylko lubisz, rób to. Lubisz chodzić na siłownię, ćwiczyć. I don't care. Co tylko chcesz. Po prostu rób to, co kochasz, a zobaczysz, że to sprawia ci przyjemność i czujesz się dużo lepiej. Po pierwsze sama ze sobą, po drugie nie marnujesz swojego czasu. Nie leżysz do góry brzuchem, tylko robisz to, co kochasz, więc twoja energia idzie do góry. Tak samo odetnij się od osób, które źle ci życzą, nie są dla ciebie mili, nie są ci potrzebni do szczęścia w życiu, tylko wręcz cię zaniżają. Po prostu chcą cię sprowadzić do swojego poziomu. Dlatego Odetnij się, wycofaj się trochę. Nie dawaj z siebie tyle samo energii, bo nie potrzeba ci kolejnych wampirów energetycznych, które wysysają z ciebie całą pozytywną energię. Co jeszcze? Spędzaj czas z ludźmi, których lubisz, kochasz, którzy działają na ciebie dobrze, czujesz się przy nich komfortowo, czujesz się spokojna. Tacy ludzie podnoszą cię, twoją energię, twoje samopoczucie, więc spędzaj z takimi ludźmi więcej czasu. Bądź wdzięczna. Zapisuj sobie wdzięczności za cokolwiek. Możesz codziennie rano pisać sobie w zeszyciku czy na kartce 5 do 10 rzeczy, za które jesteś wdzięczna. Na przykład, nie wiem, jesteś wdzięczna, bo jest dzisiaj piękna pogoda, jesteś wdzięczna, bo skończyłaś czytać książkę, jesteś wdzięczna, bo zrobiłaś ten trening, jesteś wdzięczna, bo dostałaś jakąś tam ocenę ze sprawdzianu, powiedzmy, dobrą. Cokolwiek. To mogą być takie niby błahostki, nawet jesteś wdzięczna za to, że masz ciepłą kołdrę i łóżko. <laughs> Po prostu, że się dziś wyspałaś. Cokolwiek. Im więcej jesteśmy wdzięczni, tym wszechświat więcej nam tego daje. Działaj z lekkością, nie z presją. Znajdź sens działania w przebywaniu sama ze sobą. W takim uspokojeniu swojego własnego umysłu. Najlepiej będzie Ci pomedytować. Medytacja bardzo oczyszcza Twój umysł i jeśli zrobisz sobie medytację z intencją, że Ty na przykład chcesz znaleźć sens działania w swoich celach, jak Ty masz zacząć, od czego, co Ci w tym pomoże. Po prostu zadaj sobie taką intencję i pomedytuj. I jeśli Ci się to uda i będziesz już taka totalnie skupiona i nie będą Ci przychodzić jakieś nie wiadomo jakie myśli, takie z dnia codziennego, to zobaczysz, jak będą Ci przypływać działania inspirowane i odpowiedzi na Twoje własne pytania. Zmiana energii. Zmiana nie lubi wymuszenia. To nie ma być, że Ty musisz. Ty chcesz i robisz to dla własnego dobra, bo Ty chcesz, Ty nie musisz. I najlepiej Najlepszym, co zrobisz, nie będzie narzucenie wszystkiego naraz, tylko powolne, mikroskopijne ruchy. Nie musisz od razu wszystkim, trzepnąć <laughs> i nagle wszystko zmienić. Na przykład, dajmy sobie przykład, że chcesz schudnąć. I jeśli ty od razu zmienisz swoją dietę, wprowadzisz milion ćwiczeń, to uwierz, ty długo w tym nie przetrwasz. Dlatego najlepiej stopniowo wprowadzać takie małe działania. I im lepiej będziesz sobie z nimi radzić, tym możesz zwiększać i dodawać kolejne. Na przykład w tym miesiącu ćwiczysz raz w tygodniu, w kolejnym już 2 razy w tygodniu i tak zwiększasz to. Tak samo jeśli chcesz schudnąć, no to zmniejszasz troszkę swoje kalorie, a nie, że nagle zaczynasz jeść tylko 1500 kalorii. Nie, to nawet nie jest zdrowe. Dlatego takie mikroskopijne działania są dobre, ale też zarazem ty nie możesz być w takiej energii w braku, w takiej energii, że to przecież nie wyjdzie, ci się nie uda, przecież to już powinno być, to już powinno przyjść, czemu tego nie ma? Nie może być takiej energii. Jeśli chcesz poczuć zmianę, musisz wziąć to do siebie tak spokojnie, z takim zaufaniem do tego całego procesu, że ty jesteś spokojna, ufasz temu, że to jest już twoje, to już do ciebie idzie. I twoja energia się do tego dostosowuje, twoje przekonania się do tego dostosowują i twoje 3D się dostosowuje. I tu jest główny problem wielu ludzi, że oni manifestują, chcą zmienić coś w swoim życiu i próbują 2 dni, 3 dni i nie pojawia się to, nie pojawia się to i stwierdzają, że to nie działa, że to są brednie i po prostu nagle ich energia z takiej, że manifestują, spada na taką, tego nie ma, to nie działa i ja to odrzucam, nie będę w to iść. I ludzie rezygnują nawet przed tym, zanim coś osiągną. I trzeba też patrzeć na to, że jeśli coś manifestujesz, To początkowo mogą się wylewać Twoje stare przekonania, mimo tego, że Ty już wgrywasz nowe, to wylewają się Twoje stare przekonania i Ty je widzisz. I wtedy możesz sobie pomyśleć serio, że to nie działa, że o co chodzi. Ale jeśli przetrwasz to wylanie starych przekonań, to one znikną i na miejsce tych starych przekonań w końcu pojawią się te nowe. Dlatego to jest kwestia wytrwania w tym. I jeśli widzisz, że coś jest nie tak, ciśniesz dalej, wierzysz dalej, idziesz dalej. Nie załamujesz się tym. To twój moment. Nie czekaj, zacznij od dziś z nowym mindsetem i z nowymi przekonaniami, z nową energią i z sobą w roli głównej. To ty decydujesz, jak będzie wyglądał twój nowy rok. Dlatego nastrój się energetycznie i dbaj o siebie i swój rozwój. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, daj subskrypcję, żeby być z moimi filmikami na bieżąco, a już się z Wami żegnam. Pa, pa!